Jest Pan y, w telewizji Młodzież. Od ilu lat Pan pracuje w ten sposób? Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A to sobie dorabiam do renty, bo cienka renta. Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba postarować. No jak szaper raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po Tobie i nic więcej. Tu, przepraszamy muszę pan zejść. To, ja to. Tu powinni zblokować, nie powinni. Kurwa wielka straż kurwa. Za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piziet, połowę policji i tu straż miejską wyjebał. Oni sobie tylko kurwa... Co? Dobra, a teraz kurwa pierdoli mnie jak wywiad udzielam. No i co dalej powiem kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? 500 zł renty za 35 lat pracy oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów kurwa, takich jak tu chodu, nie? No. A to a ile pan zarabia w takiej pracy? No w takiej pracy co mi daje? 3 złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to kurwa, dykty, ciężkie, kurwa, o Dobra!